Świętego Andrzeja. Choć trzeba powiedzieć, że wielu wtedy nie dowierzało, że to może się stać, a się stało. Ale po zwycięstwie pana Andrzeja Dudy tak głęboko przeżyli i poruszeni ci, którzy modlili się wcześniej, że postanowili drugi raz przyjechać tu do świętego Andrzeja w jesieni 2015 roku jako Zjednoczona Prawica i prosić Andrzeja, by mogli rządzić sami. Ja to wszystko pamiętam. I tak się też stało. Po 8 latach, gdy w tym okresie przegrywali każde wybory, przybyli do świętego Andrzeja z oczekiwaniami wobec niego, chcemy sami rządzić i tak się stało. To, co się stało w tych wyborach w historii parlamentaryzmu, było niespotykane. Zjednoczona Prawica zdobyła 38%, a mimo to sama mogła rządzić. Mieli władzę w Sejmie i Senacie. Mieli